Witam Was w kolejnym odcinku Poezji w szkole. Tym razem na warsztat brany będzie utwór Mirona Białoszewskiego pod tytułem Wywód jestemu. Miron Białoszewski to poeta osobny, indywidualista, poeta miasta Warszawy i człowiek marginesu, żyjący gdzieś na marginesie społeczeństwa. Zresztą sam w takiej pozycji się z własnego wyboru znalazł. Przeczytam utwór, a potem powiem kilka zdań na jego temat. Miron Białoszewski, Wywód jestemu. Jestem sobie, jestem głupi. Co mam robić? A co mam robić? Jak nie wiedzieć? A co ja wiem, co ja jestem? Wiem, że jestem taki, jak jestem, może nie głupi. Ale to może tylko dlatego, że wiem, że każdy dla siebie jest najważniejszy, bo jak się na siebie nie godzi, to i tak taki jest się, jaki jest. Utwór z tomu Mylne Wzruszenia z 1961 roku, czyli kilka lat po debiucie poetyckim na łamach czasopisma. Utwór ten, jak powiedziałam, może być różnie interpretowany. Stwarza trudności interpretacyjne, ponieważ nauczyciele zachęcają Was do kontekstu filozoficznego, który albo jakoś nie jest, znajduje się w kręgu Waszych zainteresowań, albo jest zwyczajnie trudny i może dlatego też nie znajduje się w kręgu Waszych zainteresowań. Rzeczywiście nie jest to utwór łatwy, ale spróbuję uczynić go łatwiejszym. Utwór jest stichiczny, to znaczy bez podziału na strofy, jednak dwuczęściowy. Pierwsza część dziesięciowersowa, napisana krótkim rozmiarem wersowym, w zasadzie regularnym wierszem z odstępstwami w wersach czwartym, dzięki nagłosowemu a, dziewiątym dzięki pierwszoosobowej końcówce czasownika być w czasie teraźniejszym oraz dziesiątym dzięki partykule nie, która tworzy zaprzeczony przymiotnik. W drugiej części wykorzystuje Miron Białoszewski tradycyjne rozmiary wersowe i układa je w czterowers, Biały tetrastych, tetra to 4, a biały to znaczy bezrymowy. Pisany tutaj 10, 11, 12 zgłoskowcem, bez 13 zgłoskowca, który byłby chyba dla Mirona Białoszewskiego zbyt patetyczny, a z wykorzystaniem dziewięciozgłoskowca, o którym jeszcze za chwilę. Miron Białoszewski tym samym zderza jakby dwie tradycje, to znaczy awangardową i klasyczną. Czy rzeczywiście ta awangardowa nie zawiera żadnych odwołań do znanych rozmiarów wierszowych? Bezpośrednim odwołaniem, które należałoby tutaj zaakcentować, jest odwołanie do wiersza Różewiczowskiego, który ujawnił się w końcu lat 40. w tomach Tadeusza Różewicza Niepokój i Czerwona rękawiczka, czyli w roku 61, kiedy publikowany jest ten wiersz, niejako już uprawomocniony i zbadany. O co chodziło Różewiczowi i tym samym Białoszewskiemu, kiedy stosował te krótkie rozmiary wersowe, tutaj nie występujące w formie jednego słowa, ale jednak krótkiej frazy. Chodziło o wyeksponowanie tak zwanych szarych słów, które wywoływały wstrząs i narzucały się odbiorcy, może miały też zachwycać. Ponadto wzmożone zostaje tempo wypowiedzi i dynamika tej wypowiedzi, zagęszczona zostaje treść. W krótkim rozmiarze wersowym zagęszczona zostaje treść. Ponadto nie tylko Różewicz tutaj byłby odwołaniem, ale i wcześniejsze wieki w poezji polskiej, kiedy cztero-pięciowersowymi cztero-pięciozgłoskowymi rozmiarami pisane były utwory żartobliwe, a w wieku XIX nawet jeden z poetów wieszczów narodowych ten rozmiar wersowy i taki sposób pisania wykorzystał do opisania, do poetyckiego zobrazowania doświadczenia religijnego, czyli byłaby tutaj mowa o jakiejś również duchowości. Dodatkowo polecałabym też Wam zwrócić uwagę na kształt tego wiersza, graficzne jego ukształtowanie. Zauważcie, że może on przypominać profil człowieka. Przebadajcie ten utwór pod tym kątem, zachęcam. Jakie więc uczucia, przeżycia, emocje, myśli wyraża podmiot liryczny w tym wierszu?
Pierwsza część jest refleksją indywidualną, druga uogólnioną. W pierwszej podmiot liryczny przyjmuje postawę, powiedzielibyśmy, dość pokorną. Nie rości sobie, prawda, jakiejś szczególnej roli, do odgrywania takiej roli. Wers pierwszy mówi nam o tym już, jestem sobie, czyli istnieje tylko dla siebie. I to w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Jestem głupi, znowu, jeszcze bardziej wzmocniony, nie posiada żadnej mądrości, nie nadaje się do czynu. W zasadzie nie ma też żadnych planów. Powtórzenie to anaforyczne można traktować jako wypowiedź jednej osoby, ale dalej pomiędzy drugim a trzecim wersem rozgrywa się swoisty dialog właściwie, można by powiedzieć. Jedna z osób mówi, jakby zarzucając drugiej, że ta nic nie robi. Z tym, że mamy cały czas pierwszą osobę liczby pojedynczej, czyli ten dialog toczony byłby z samym sobą, toczyłby się z samym sobą. Nic nie robi. Druga ironicznie odpowiada tym samym pytaniem. Kolejna linia. Jak nie wiedzieć byłaby ripostą, wyrazem zdziwienia. Jak możesz nie wiedzieć? W domyśle każdy przecież wie. Dalszy pięciowers byłby odpowiedzią tego, dla którego najważniejsze chyba, bo też powtórzone anaforycznie i epiforycznie, czyli w znaczących pozycjach wersu, linii, jest po prostu bycie, czyli życie. Wielokrotnie powtórzone znowu jestem. Choć nigdy nie w osobnym wersie, nie w osobnej linii. Riposta w wersie czwartym, tutaj trzeba to zaznaczyć, powoduje odwrócenie poprzez powtórzenie tradycyjnego formatu 5+4 z nagłosowym A, co mam robić, a co mam robić. Ale tworzy z wersem piątym, czyli jak nie wiedzieć, a co mam robić, jak nie wiedzieć, formułę 5+4 interlokutora, z wersem piątym interlokutora. Byłaby to wypowiedź powiedziana jakby na jednej linii, na jednym nagłosie, śródgłosie i wygłosie, gdyby nie została przez poetę potraktowana przedziałem międzywersowym. Dalej, w trójwersie, który zamyka pierwszą część, wiem, że jestem taki, jak jestem, może nie głupi, Następuje zwrócenie uwagi na słowo jestem. Znowu rozbita zostaje tutaj klasyczna linia dziewięciozgłoskowa. Gdyby nie dodana została partykuła nie, czyli taki jestem może nie głupi. Byłoby 5 plus 4, a mamy 5 plus 5. Jednak na nie decyduje się podmiot mówiący. Druga część, jednogłośna, tercyna, wyjaśnia w sposób przekorny, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Cytuję.